W Polsce godzina 7, czy nawet więcej, 7:30, a u nas jeszcze noc. Bo jest 6 godzin różnicy, czyli jest u nas godzina 6. A tam wysoko, wysoko, wysoko jest więzienie, w którym już byłem 2 razy z misją. I to jest coś niesamowitego, że stoję w najdroższej marinie na przepięknej łodzi o nazwie Borkum Riff 2. Proszę bardzo. Tutaj ludzie, proszę. Wszyscy śpią, poza mną. A ja jeszcze się uczę angielskiego. I tak sobie myślę, że teraz jesteśmy w marinie, a tam wysoko, wysoko na wzgórzu jest więzienie, które przywitało mnie, jak wpłynąłem do tej mariny. Kiedyś było odwrotnie. Kiedyś stałem na Rakowieckiej i patrzyłem z więzienia, które było nisko, na hotel Marriott, który był bardzo wysoko, i widziałem fragment niewielki apartamentu prezydenckiego i zastanawiałem się, jak nisko upadłem w 94 roku. A teraz się odwróciły role. Jestem na przepięknym jachcie. Płynę z misją No War. Teraz się co prawda zatrzymaliśmy z różnych powodów, ale jestem na pięknej wyspie i tutaj też organizuję różne rzeczy. Nawet nie mam czasu, to aż się głupio przyznać, ale kąpać w oceanie. Dzisiaj się 6. raz wykąpałem w oceanie ciepłym, a jestem 46 dni na Grenadzie i obserwuję z tego pięknego jachtu, z tego fajnego miejsca, z tego ciepłego miejsca, z tej super wody, obserwuję na wzgórzu więzienie, w którym już byłem. Dzisiaj Tomek Gawiński z Angory, jak mu powiedziałem, że ja uprawiam turystykę społeczną i chciałem pójść do więzienia, i poszedłem na Grenadzie. Tak samo jak chciałem na Capo Verde pójść, czyli na Wyspach Zielonego Przylądka pójść do więzienia i też poszedłem. To mówi, ty jesteś wariat. Teraz mam w planie, zobaczymy, czy się ziści, pojechać do teksańskich więzień. Do dwóch. Jest takie miasto w Stanach Zjednoczonych, gdzie są 2 więzienia. I do tego miasta chcę pojechać i wejść do tych 2 więzień. A po co? A żeby tym ludziom dać nadzieję.
I innym ludziom też, że można być bardzo nisko w którymś momencie w życiu, a potem można się wznieść, jeżeli jest tylko serce, głowa i Pan Bóg, do którego się możemy modlić. Każdą przeszkodę możemy pokonać, jeżeli mamy w sobie ducha wojownika. No i oczywiście opatrzność nam musi pomagać. To tyle z tej pięknej Grenady. Jeszcze ciemnej Grenady. Jeszcze nocnej Grenady. Grenady, przepraszam, Grenady, bo Grenada to jest w Hiszpanii. Grenady. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z tego przepięknego miejsca i wracam jeszcze do nauki języka angielskiego.